Fragment wiersza Anny Piliszewskiej. Ignaz Reimann, Te Deum. Muzyka jest wyższym objawieniem niż wszystka mądrość i jakakolwiek filozofia. Ludwig von Beethoven. Pochwalone muzyka pola i odłogi, i te chmury, co biegnąc tykają horyzont, i garbate chałupki, których sęki bolą, pod zielonych jabłonek poszczępioną kryzą.
Los sprawił, że rok Reimanna obchodzimy przez 2 lata. W ubiegłym roku nie udało się zrealizować wszystkich pomysłów związanych z Ignacym Reimannem, więc dzięki temu w tym roku kontynuujemy nasze działania. Osią całego projektu i głównym wydarzeniem będzie oczywiście 20. Międzynarodowy Festiwal Ignacego Reimanna, ale towarzyszyć mu będą liczne konkursy, które żeśmy przygotowali, ogłosili już w internecie. Myślę, że i to spotkanie dzisiejsze także upowszechni te konkursy. Są to konkursy plastyczny, fotograficzny, literacki, kompozytorski, no i jak zwykle konkurs poetycki o Złotą Nutę Reimanna. Dla wszystkich grup wiekowych, dla dzieci, młodzieży, studentów, dla dorosłych do 99,5. W tym roku to także dwudziestolecie Towarzystwa Miłośników Krosnowic. Cały projekt będziemy zamykać na jesień, późną jesienią, bo tak się to składa, że chociaż inspiracją do działań jest postać Ignacego Reimanna, mieszkańca Krosnowic w XIX wieku, to jednak na bazie jego twórczości rodzą się nasze kolejne pomysły. Dla laureatów przygotowaliśmy nie tylko nagrody i dyplomy, ale także znajdą oni swoje miejsce w publikacji, którą mamy zamiar wydać w tym roku. Ciekawostką jest to, że wydana w ubiegłym roku publikacja Fascynacje słowem i nutą pisane, w której zawarta jest poezja o Złotą Nutę Reimanna nagrodzona z 10 lat, w konkursie plastycznym, jak i w konkursie literackim podstawą jest właśnie ta poezja tutaj, bowiem twórcy mają sobie wybrać dowolną poezję i albo ją przedstawić w formie plastycznej, albo skomponować do niej muzykę i nagrać. W tej publikacji znajdą się więc najlepsze, wyróżnione, nagrodzone prace, ale także właśnie płyta, na której nagrane będą te nagrodzone utwory. Wszystko znajdzie się także i na pocztówkach, ale oprócz tego będą wystawy. Nie tylko w Krosnowicach. Mamy nadzieję, że będą różne ośrodki województwa dolnośląskiego zainteresowane tą wystawą prac plastycznych, prac fotograficznych przede wszystkim.
Zachęcamy wszystkich do odwiedzenia strony krosnowice.pl. Tam znajdziecie Państwo regulaminy wszystkich konkursów. Tam jest także w regulaminach powiedziane, kto i za ile dostanie nagrodę, jeśli się znajdzie na przysłowiowym pudle.